Witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest trzeciego grudnia, piątek. No i dzisiaj będziemy dekorować w końcu mój pokój na taki bardziej świąteczny. Mam teraz taki trochę syf, tak. Ogólnie też na biurku mam bałagan, bo przepisywałam lekcje, na łóżku, bo nie pościeliłam. Zdjęłam sztuczny bluszcz i leży on sobie na podłodze aktualnie. A tam są po prostu same lampeczki, zresztą teraz wam to pokażę, więc po prostu będziemy dekorować pokój, ale wydaje mi się, że najpierw otworzymy kalendarze, ponieważ może tam być coś do dekorowania pokoju, więc może się przydać. Piękne biurko, tak, mamy książkę z biologii, bo miałam robić notatkę, robiłam stronę tytułową, tak, i zaczęłam to pisać i jakieś inne rzeczy. Na podłodze mamy poduszkę Mikołaja, mamy też statyw i na nim jest Patfix, tak dokładnie. No i sztuczny, nie Patfix, tylko Patafix, tak. E, sztuczny bluszcz. Na łóżku mamy normalne łóżko, jakby poduszki, jakaś kołdra też, koc. No i też te lampeczki, bo ogólnie one też wcześniej były, ale je zdjęłam, bo to są inne niż te, co mam. Bo one są jakby te, co mam, są takie gęstsze czy coś, a tamte są takie, no, nie za specjalne. No i tak to na razie wygląda. Wydaje mi się, że jest lepiej. Też zdjęłam te takie jakby roślinki, te ozdoby, które tutaj wisiały, bo po prostu mi przeszkadzało, a też wydaje mi się, że pasować nie będzie. A więc otwieramy kalendarze i standardowo zaczynamy od tego z Ferrero. I teraz pytanie, gdzie jest trójka? Mm, jeszcze trzy dni do szóstego grudnia. Dobra, mamy trójkę. Jest tutaj taka czerwona i już tutaj otwieram. O, dobra, to też jest dobre. Nie jadłam tego za dużo, ponieważ zawsze to kupowałam z tym takim zestawem, gdzie jest Raffaello, Ferrero i właśnie to coś. Nie wiem w ogóle, co to jest, ale jest bardzo dobre. Taka oto czekoladka. Kolejny kalendarz, czyli ten z Sinsaya z biżuterią i trójka jest tutaj na dole, wow. Pierwszy raz coś szybko mi wpadło w oko. Mhm. I mamy tutaj, mamy tu albo bransoletkę, albo jakiś naszyjnik. A więc mamy i jest to, nie mam pojęcia, co to jest, bo jest to zaklejone. Nie, to jest chyba raczej bransoletka, chociaż... Tak, dokładnie tak. Taka złota, nie wiem, czy to widać, o, taka ze śnieżynką, bardzo fajna. Kolejny kalendarz, czyli ten z Artsento i już tutaj go otwieramy.
Właśnie nie wiem, czy w ogóle zmieniać kolejność otwierania kalendarzy. Wydaje mi się, że jest ona spoko. Tak, i mamy tutaj trójkę. A, trójeczka. Proszę bardzo. No i już tutaj patrzymy, zdejmujemy to oczywiście i odwiązujemy. Coś chyba w woreczku znowu jest, więc ciekawie. I coś tutaj mamy. Okej, a więc mamy tutaj naszego kryształka. Jest to taki prostokąt. <laughs> Tak, dokładnie tak on wygląda i wydaje mi się, że to jest chyba selenit, chociaż nie jestem pewna. Widziałam coś takiego na stronie Artcent, ale to było bardziej kwadratowe. Ja mam taki prostokąt, ale taki dziwny w dotyku jest, taki... Nie wiem, jak to opisać, jak kreda, szczerze mówiąc. Już patrzymy, co to jest. Wiedziałam, to jest selenit. Przynosi spokój, zwiększa samoświadomość, znak zodiaku byk, więc czekamy na rybkę, kiedy w końcu ona będzie, ale mamy taki to piękny kryształ. No i mamy tutaj trójeczkę w kalendarzu od mojej mamy. I jest to, o jaki, o, jakiś taki kwadraciak fajny, bardzo fajny. Ciekawe, co tutaj <laughs> jest. Okej, otwieramy, ale naprawdę jestem ciekawa, co tutaj może być. Taki fajny, taki kwadratowy <laughs> prezencik. Dokładnie. Co to jest? O, mamy chyba jakąś biżuterię. O matko, bo to jest wykruk. <laughs> Nigdy nie wiem, jak tą nazwę się czyta i zawsze czytam wykruk. Mm, no i tutaj mamy jakiś chyba naszyjnik. Ale taki fajny, taki inny. Nie wiem, <laughs> zaraz zobaczymy, ale to jest kolejny naszyjnik, bo tutaj dostałam wisiorek, tu mamy teraz naszyjnik. Ty, właśnie, to można by było tak dać. Podsumowując, w dzisiejszych kalendarzach mieliśmy taką oto czekoladkę, selenit, bransoletkę oraz taki naszyjnik. Jednak dobrze myślałam, że to może być do tego. Jeszcze nawet się mamy zapytałam, czy kupowała to z myślą właśnie o tym. To powiedziała, że tak. No i wydaje mi się, że wygląda lepiej niż to wcześniejsze. Chociaż jest trochę krótsze, ale wydaje mi się, że to raczej nie przeszkadza. No i mamy jeszcze większy syf niż był. Jej! Tak właśnie wygląda nagrywanie, otwieranie kalendarzy. Jeszcze mamy mojego kota, który sobie tak słodziutko śpi. Taka kuleczka. Słodzinka. No i co, idziemy teraz dekorować mój pokój, a na razie go w miarę ogarniać. Mam problem, bo nie mam za bardzo świątecznych poduszek i nie wiem teraz, jakie dać. No cóż, chodziłam po sklepach, żeby nie było, że nie chodziłam i patrzyłam za tymi świątecznymi poduszkami w ogóle, ale Nie ma nic ciekawego, więc nie wiem, co ja teraz wymyślimy. Nawet nie pamiętam, co w tamtym roku miałam. Mm, ale wiem, że na pewno za bardzo nic świątecznego nie mam, a jak już coś, to takie... Chociaż nie, nic nie ma świątecznego, więc kiepsko, bardzo kiepsko. A więc tak, na łóżko mamy taką pościel. Ona jest z Home, już Wam pokażę, jak ona wygląda. Właśnie tak, taka z kotami i w ogóle. I też mam taki koc. Ogólnie to ja też dostałam paczkę z Sinsaya i miałam taki zielony koc, ale stwierdziłam, że czerwony będzie mi bardziej pasował, więc sobie taki kupiłam. No i mam taki koc i on jest taki mniejszy, niewystarczający za bardzo na moje łóżko, więc to po prostu jakoś tak chyba narzucę, coś w tym stylu, nie wiem, jak wam mogę to wytłumaczyć. Nie wiem, jakoś się pokombinuję. I teraz mam dylemat z poduszkami, bo nie mam pojęcia, jakie dać, bo też nie mam za bardzo czerwonych, bo takie kiepskie trochę w sklepach były, więc mam taką jakąś z tamtego roku, takie puszyste, tutaj też jakieś takie i będę po prostu testowała, patrzyła jak, co jak wygląda, więc nie wiem, po prostu.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go?
Starałam się jak można, żeby zrobić coś sensownego z tego łóżka i by to jakoś wyglądało, ale wyszło jak wyszło i wyszło tak nie za specjalnie. Cóż za profesjonalne zbliżenia, co nie, bo odkryłam nową opcję w aparacie i stwierdziłam, że przetestuję to podczas nagrywania, bo ogólnie wcześniej o tym wiedziałam, ale tak. Mm, na razie będzie tak, jak teraz jest, co nie? Jak kupię jakieś nowe poszewki, takie czerwone, fajne, to może coś tam pozmieniam. Znaczy, no nie może, na pewno, bo tak to za specjalnie nie jest. Już Wam to zresztą pokazuję. Więc tak, tak właśnie ono na razie wygląda. Dałam tego miśka tam, ponieważ bez niego byłoby strasznie łyso. Mamy takie trzy poduszki, bo tylko tyle mam takich, które by pasowały. Jakiś zwykły biały koc i do tego ten czerwony, więc na ten moment będzie tak, ale czy mi się to podoba? To tak średnio. Mamy więcej rzeczy do dekorowania pokoju, więc coś tutaj wykorzystamy, ale na razie zajmiemy się tamtą częścią, po prostu szafką nocną.
Jest git. Chyba. Myślałam, żeby tutaj dać świeczkę, ale stwierdziłam, że takie coś będzie <laughs> lepsze. To jest po prostu genialne. Takie niby nie świąteczne, ale świąteczne. Tak. I pochwaliłam wam się moim pięknym telefonem. Patrzcie. Genialne. Wczoraj się tym bawiłam, tak. Byłam na zakupach i kupiłam czerwone poszewki i w końcu to zmieniałam i w miarę dobrze wygląda, więc teraz wam pokażę. I mogę wam jeszcze powiedzieć, że kupiłam sobie piękną kreację na Wigilię klasową, więc tak, ale to na inny odcinek, to nie pamiętam, kiedy mamy Wigilię klasową. Nieważne, pokażę wam wtedy, kiedy ta cała Wigilia klasowa będzie. I tak właśnie ułożyłam te poduszki, znalazłam właśnie takie oto piękne poszewki w sklepie Pierzynka. No i właśnie tak to ułożyłam, jeszcze są takie dwa krasnale po bokach. Wydaje mi się, że teraz wygląda git. A teraz będziemy dekorować tą część. Oczywiście książki na biurku, bo jak żeby inaczej.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, ho, ho.
I tak na razie to wygląda, tak? Udekorowałam górę i jeszcze tutaj dół. Tutaj troszkę mi brakło rzeczy na tą środkową półkę, więc jest coś takiego. No i na razie z dekorowania to będzie na tyle. Choinkę będę dekorowała w innym dniu, na pewno przed szóstego grudnia, ale kiedy to ja tego nie wiem. Jest godzina dwudziesta i to będzie już raczej na tyle w dzisiejszym odcinku, ponieważ raczej po prostu nic nie nagram. Teraz sobie przepisuję lekcję. No i to będzie właśnie na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oczywiście zostawcie łapencję w górę. No i teraz Wam jeszcze nagram takie przebitki, jak wygląda ten pokój, więc papa i teraz zobaczycie przebitki. Tak.